Siema, siema, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, pokażę wam dzisiaj evencik wielkanocny, który właśnie dzisiaj zostanie dodany. Nie wiem, czy to obejrzycie przed, czy też po, ale pokażę wam jak, <clears throat> co z czym do czego. Myślę, że fajnie troszeczkę zabawy będziecie mieli, żeby to wszystko zrobić i żeby tutaj właśnie wykorzystać to maksymalnie. W tym momencie trwa właśnie evencik taki, że pod ukośnik drop macie jajeczka wielkanocne, tylko że no tutaj jest testowa wersja, no ale nieważne, na serwerze już docelowym macie właśnie takie jajeczka, które możecie dropić. I tutaj będziecie właśnie na Warp Wielkanoc mogli sobie te jajeczka średnie, małe, duże wymieniać właśnie u tego pana tutaj w tym miejscu, ale za chwilę do tego jeszcze przejdziemy. Jak widzicie, tutaj na tej arence macie moby, które mają różne poziomy. Macie zajączki poziomu pierwszego i macie zajączki poziomu drugiego i poziomu trzeciego. Te trzeciego są oczywiście najlepsze. I z nich dropią, już wam mówię, co wam tutaj dropni, Enchant Sharpness 100. Ja sobie tutaj szybko to zabiję. Jak widzicie, z nich wypadają złote marchewki. Złote marchewki właśnie też w tym miejscu tutaj u tego ziomeczka możecie sobie wymieniać. I tak samo właśnie ze zwykłych tutaj zajączków levelu pierwszego. A akurat mi teraz w tym momencie nie dropło, ale też po prostu lecą tutaj, jak widzicie, o, takie zwykłe marchewki. I to możecie sobie ten drop właśnie tam wymienić i zdobyć fajne przedmioty. Oprócz tego <clears throat> na tej arence, słuchajcie, tutaj jest strasznie dużo tych miejsc spawnujących te zajączki, więc mam nadzieję, że każdemu wystarczy, żeby je zabijać. Jak widzicie, tutaj mamy takie jajeczka. Jest 120 jajek ukrytych na całej mapie. Ta mapa jest superowa. Naprawdę, mega mi się podoba ta mapa. Na całej dosłownie mapie, więc trochę szukania jest. Możliwe, że tych jajeczek też troszeczkę dodamy. Niektóre są bardziej widoczne, niektóre, tak jak widzicie tutaj, na przykład mniej, ale za każde zebrane jajko dostajecie darmowych 5 tokenów. Oraz jeżeli zbierzecie wszystkie 120, to oczywiście nagrodę taką dodatkowo, oprócz tego na przykład na 10 jajeczek, na 30, na 60 i na 90 też dodatkowo jakieś tam nagrody dostajecie, więc dla nowych osób, ale też nie, myślę, że jest to fajna zabawa, żeby sobie tutaj pozbierać. No i generalnie oprócz tego, jak wiecie, jest nowa skrzynia miesięczna, czyli skrzynia kwietniowa, tam jest też klucz do zdobycia, ale też właśnie tutaj u tego pana myślę, że będziecie mogli zdobyć taki właśnie kluczyk, właśnie wymienić kluczyk tutaj, właśnie chociażby z tych jajek, które wam w tym momencie dropią pod ukośnik drop. I tutaj właśnie możecie zdobyć takie super oto kosmetyczne przedmioty ze skrzyni wielkanocnej, ale będzie najprawdopodobniej jeszcze oprócz tego, będzie tutaj dodanych kilka rzeczy, które pozwolą wam na przykład zdobyć peleny i na przykład właśnie też za zabijanie tych mobów, aha, tu akurat jest taki testowy, otoczony barierą, <laughs> nieważne, ale właśnie za to, że zabijacie te moby, wypadają wam te marchewki, będziecie mogli sobie wymienić tutaj na to, aby zdobyć PLN-y, a PLN-y, jak dobrze wiecie, to przechodzą wam między edycjami, więc macie taką możliwość zarobienia sobie na przyszłość, albo od razu, albo na jakiś inny tryb, który za niedługo wystartuje, możecie sobie wykorzystywać to kiedy chcecie, więc myślę, że jest to fajna opcja właśnie i to będzie całość, ogólnie ten cały event będzie trwał do piątku. Generalnie, co tu jeszcze mogę wam powiedzieć?
Cała mapa jest w sumie gotowa, będzie otwarta i będzie otwarta właśnie do piątku, więc zapraszamy bardzo serdecznie do zabawy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!